Witam Was na kanale. W dzisiejszym odcinku omówimy zmiany, które zostały wprowadzone we wrześniowej aktualizacji środowiska graficznego GNOME do wersji 47. Pierwszą większą nowością jest możliwość zmiany koloru przewodniego, którą znajdziemy w sekcji Wygląd. Do wyboru mamy 9 kolorów, a wybrany kolor przewodni będzie stosowany w aplikacjach środowiska GNOME oraz w przyciskach i elementach systemowych, w tym w szybkich ustawieniach. W tej samej sekcji pojawiły się nowe tapety, a także odświeżono te z poprzednich wersji środowiska graficznego GNOME. Kolejną zauważalną zmianą jest wygląd okien dialogowych, które zostały zaktualizowane, aby ułatwić ich użyteczność na różnych rozmiarach ekranów. Zmieniono również okno wyboru plików, które przeszło znaczną transformację. Zamiast tworzyć nową wersję, użyto obecnego menadżera plików Nautilus z mniejszą ilością opcji. W oknie do wyboru i zapisywania plików możemy teraz m.in. powiększać widok, zmieniać kolejność sortowania, zmieniać nazwy plików i folderów oraz wyświetlać podgląd plików. Okno wyboru jest teraz bardziej spójne z głównym menadżerem plików Nautilus. Aktualizacja dotknęła również samego menadżera plików Nautilus, który daje nam teraz większe możliwości personalizacji prawego paska bocznego. Dyski sieciowe znajdują się teraz w osobnej sekcji Network, a pozostałe dyski są dodawane automatycznie na prawym pasku bocznym. Kolejna aktualizacja dotyczy aplikacji Dyski, która zyskała nowocześniejszy wygląd, bardziej zgodny z głównym motywem systemu libadwaita. Inną zauważalną zmianą jest zmiana systemowej czcionki z Cantarell na czcionkę Inter, co nadaje środowisku GNOME nowoczesny wygląd. Planowana jest także wymiana kilku aplikacji, takich jak odtwarzacz filmów, którego zastąpi aplikacja Showtime, oferująca odświeżony wygląd zgodny z motywem systemu libadwaita. Kolejną aplikacją, która zostanie wymieniona, jest odtwarzacz muzyki, którego zastąpi Decibels. Z kolei aplikację do przeglądania plików PDF zastąpi aplikacja Papers.
Nowe aplikacje są dostępne w serwisie FlatHub. Komendy do ich instalacji wyświetlą się na ekranie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, pozostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, by dostać powiadomienie, jak pojawi się następny filmik. Jeśli masz jakieś pytania lub chcesz się podzielić opinią, możesz to zrobić w sekcji komentarzy. Linki do użytych stron i materiałów znajdują się w opisie. Do zobaczenia w następnym odcinku.